Co pięknego zadziało się w Waszej przestrzeni? Pojawiła się piękna energia spokoju, wyciszenia, ugruntowania, pokonania wszelkich przeszkód, pójścia do przodu i wejścia w moc cesarza. Kim jest cesarz? Kochani, to jest przepiękna energia, przecudowna energia, bardzo często mówiąca o mężczyźnie, ważnym mężczyźnie w naszym życiu. To może być mąż, ojciec, partner. To jest postać bardzo znacząca, która wchodzi w spokój, w uziemienie. To jest postać, która buduje solidne fundamenty, która nie boi się życia, która ma plan na życie. Więc kochani, taka energia do Was przychodzi. Gratuluję, bo to jest przepiękna energia. Widać też, może tutaj nastąpić też taka zmiana w Waszym życiu, że właśnie wychodzicie też z takiej na przykład nadmiernej koncentracji na sprawach mistycznych, duchowych, tak? I ruszacie w stronę tematów zawodowych, tematów związanych z materią, żeby to wszystko w swoim życiu połączyć. Kochani moi, macie tutaj arkana wielkie, czyli mamy coś, co zdarzyć się musi. Coś, co zdarzyć się musi. Także wszystkiego, co najpiękniejsze i pa, pa.